Witamy serdecznie w Delta Optical. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować mały, poręczny mikroskop biologiczny BioLight 300. Mikroskop BioLight 300 jest prostym w budowie i działaniu mikroskopem. Dzięki zasilaniu bateryjnemu pozwala na pracę w terenie bez konieczności podłączania do sieci elektrycznej. Zakres powiększeń oferowanych przez urządzenie dzięki trzem obiektywom wynosi od 40 razy do 400 razy. Wystarcza to w zupełności do obserwacji większości interesujących obiektów. Razem z mikroskopem otrzymujemy szereg akcesoriów oraz gotowe, trwałe preparaty, które trudno byłoby zrobić w domu. Mikroskop BioLight 300 posiada solidny, ergonomiczny statyw. Dzięki uchwytowi w jego tylnej części można go łatwo przenosić z miejsca na miejsce. W podstawie statywu znajduje się moduł zasilania bateryjnego. Po włożeniu do środka trzech baterii urządzenie nie potrzebuje zasilania z sieci elektrycznej. W misce rewolwerowej znajdują się trzy achromatyczne obiektywy posiadające szklaną optykę. Obiektyw 40 razy jest amortyzowany, co zmniejsza ryzyko jego uszkodzenia podczas obserwacji. Monokularowa głowica posiada okular szerokopolowy z dziesięciokrotnym powiększeniem. Jego pole widzenia to 16 mm. Opcjonalnie można dokupić okular 16 razy, zwiększający maksymalne powiększenie mikroskopu do 640 razy. BioLight 300 posiada współosiowe pokrętła mikro i makro, co ułatwia precyzyjne ustawianie ostrości. Stolik przedmiotowy wyposażony jest w podziałkę i pokrętła przesuwu w osiach X i Y. Umożliwia to precyzyjne przesuwanie preparatu pod mikroskopem. W mikroskopie zastosowano oświetlenie LED. Zużywa ono mało prądu i nie nagrzewa się. BioLight 300 posiada dwa tryby oświetlenia. Oświetlenie przechodzące do standardowej obserwacji przezroczystych preparatów płaskich oraz oświetlenie górne do obserwacji w świetle odbitym. Pod stolikiem znajduje się koło filtrowe. Używając różnych filtrów podczas oglądania różnych preparatów można uwidocznić ich określone cechy oraz poprawić kontrast. Aby wykonać preparat, trzeba wykonać kilka prostych czynności. Bierzemy szkiełko podstawowe i nanosimy na nie za pomocą pipety kroplę czystej wody. Za pomocą skalpela lub przy użyciu mikrotomu wykonujemy płaski preparat z interesującego nas obiektu. Należy uważać, aby się przy tym nie skaleczyć. Pensetą umieszczamy skrawek w kropli wody, a całość zakrywamy szkiełkiem nakrywkowym. Gotowy preparat umieszczamy na stoliku przedmiotowym, zaciskając na nim uchwyt stolika. Wystarczy teraz wybrać najmniejsze powiększenie, ustawić ostrość i możemy rozpocząć obserwację. Wyciągamy okular i do tubusu wsuwamy kamerę do oporu. Teraz powinniśmy uzyskać ostry obraz. Ze względu na umiejscowienie kamery podczas pracy z tym urządzeniem nie obserwujemy obrazu przez okulary mikroskopu, a prowadzimy obserwację wyłącznie na ekranie komputera.
Podłączamy kabel USB do kamery mikroskopowej oraz do portu USB komputera. Uruchamiamy wcześniej zainstalowany program. Wybieramy kamerę i obraz z kamery od razu pojawia się na monitorze. Razem z mikroskopem możemy kupić zestaw laboratoryjny Gamma zawierający wszystkie niezbędne do badań szkiełka przedmiotowe i nakrywkowe oraz szklane szalki Petriego. Dzięki opcjonalnej torbie będziemy mogli zabrać nasz mikroskop na wycieczkę w teren. BioLight 300 jest doskonałym wyborem jako pierwszy mikroskop dla młodego użytkownika. Prostota obsługi, lekka, kompaktowa konstrukcja oraz zasilanie z baterii czynią biolight 300 wymarzonym towarzyszem wycieczek, który pozwoli na odkrywanie otaczającego nas mikroświata. Życzymy wszystkim udanych obserwacji mikroskopowych.